Wiązany. To jest informacja o tym, iż uczeń powinien wyjaśnić, gdzie i kiedy odbyły się plebiscyty, które były konsekwencją postanowień traktatowych. <clears throat> Konkludując, należy stwierdzić, iż twórcy podstawy programowej z końca ubiegłego wieku założyli, iż o włączeniu do programów nauczania historii treści dotyczących konferencji paryskiej decydować będą bezpośrednio ich autorzy, a za nimi twórcy podręczników. Podczas gdy dokument opracowany w dwa tysiące ósmym roku szczegółowo definiuje, do jakich wiadomości podczas lekcji historii nauczyciel będzie musiał się odwołać, przerabiając zagadnienia dotyczące kształtowania się nowego ładu politycznego w Europie i na świecie po zakończeniu pierwszej wojny światowej. W tej sytuacji nie pozostaje nic innego, jak odwołać się do tych treści, które zostały ujęte w podręczniku. Ja pominę tutaj tą część, w której króciutko przypominam, skąd bierze, skąd wziął się w ogóle podręcznik. Dodam tylko jedną rzecz, że pomimo gwałtownego rozwoju nowoczesnych nośników informacji, pomimo tego, że bardzo często korzystamy dzisiaj z internetu, okazuje się, że podręcznik w świetle badań przeprowadzonych praktycznie w większości krajów europejskich nadal stanowi obok nauczyciela główne źródło informacji e, uczniowskiej. Mówię tutaj o historii. Jest to o tyle ciekawe i można powiedzieć tak, z czego to wynika? Otóż z tego, że w tym natłoku informacji przekazywanych przez media, przez ogromną ilość publikacji dostępnych na rynku, tak naprawdę ta jedna książka, która ma uporządkowaną wiedzę, stanowi taki swoisty punkt odniesienia, do którego młodzież się odwołuje. A praktyczny wymiar tego jest taki, że wszelkie wątpliwości i kontrowersje, które pojawiają się od kilku lat, kiedy mamy centralny egzamin po gimnazjum i po liceum, uczeń może ewentualnie właśnie rozstrzygnąć na swoją korzyść, jeżeli powoła się na te treści, które są w podręczniku. Żadne zapisy w publikacjach, co ciekawe, naukowych, żadne zapisy, tym bardziej internetowe, nie dają mu takiej podstawy, tylko te podręczniki, które mają zatwierdzenie Ministerstwa Edukacji Narodowej. Przechodząc już do głównego wątku mojego wystąpienia, czyli tego, co mamy w podręcznikach. W ocenie większości autorów szkolnych opracowań polska delegacja dobrze przygotowała się do udziału w paryskiej konferencji. W dużej mierze było to zasługą Komitetu Narodowego Polskiego, który podczas Wielkiej Wojny rozpoczął pracę nad przygotowaniem rzeczowego materiału źródłowego na potrzeby przyszłej konferencji. Jeden z autorów stwierdził, iż działalność K N P wraz z ochotniczym zaciągiem Polaków do wojska tworzonego we Francji były jedynymi etycznymi argumentami, którymi polska delegacja mogła dysponować podczas obrad. W oparciu o podręcznik jednego z wydawnictw uczniowie mogli samodzielnie ocenić wkład Komitetu Narodowego Polskiego w przygotowanie polskiego stanowiska na konferencji, analizując obszerny fragment książki Romana Dmowskiego Polityka Polska i odbudowanie państwa, którą niedawno wznowiło Muzeum Niepodległości. Niemal wszystkie analizowane opracowania wymieniają Ignacego Jana Paderewskiego i Romana Dmowskiego jako oficjalnych delegatów Polski w Paryżu.
Charakteryzując postać Paderewskiego od połowy stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku premiera i ministra spraw zagranicznych rządu Rzeczpospolitej, autorzy podręczników zwrócili uwagę, iż był osobą zasłużoną dla sprawy polskiej na długo przed inauguracją paryskiej konferencji. W jednym z najnowszych opracowań czytamy, iż wywarł znaczący wpływ na politykę amerykańskiego prezydenta, którego zjednał dla sprawy polskiej, wspierając w trakcie kampanii wyborczej. W opinii autorów tej pracy Paderewski łączył talenty wirtuoza i dyplomaty ze służbą sprawie Polski. Nieco inaczej talent dyplomatyczny Paderewskiego ocenił inny autor podręcznika, stwierdzając, iż choć był ogromnie zasłużonym Polakiem o wielkich znajomościach, to politykiem był jednak z przypadku. Z kolei w opracowaniu Stanisława Sierpowskiego można przeczytać, iż pomimo związków z Komitetem Narodowym Polskim, który reprezentował w Ameryce, w kwestii kształtu wschodniej granicy Polski Paderewski dał się przekonać federacyjnym planom Józefa Piłsudskiego. W ocenie większości autorów książek szkolnych pierwszoplanową postacią polskiej delegacji w Paryżu był jednak nie Paderewski, a Dmowski. Najpełniejszy obraz jego dokonań na kartach szkolnych opracowań przedstawił znany historyk Andrzej Garlicki, również autor podręczników szkolnych, który pochlebne opinie o Dmowskim uzupełnił obszernym cytatem pracy Stanisława Kozickiego, którą również możemy nabyć w trakcie tej konferencji, bliskiego współpracownika i jednocześnie bacznego obserwatora politycznej aktywności twórcy obozu narodowego. I przytoczę ten fragment. Wówczas też zrobił Dmowski największy wysiłek, pisał Kozicki, by uzyskać spełnienie tego, co było w programie terytorialnym naszej delegacji. Przygotował się do tego przez cały okres wojny, a w czasie pobytu na Zachodzie oddziaływał na rządy państw walczących z Niemcami. Wyzyskał też starannie zarówno to, co już był zrobił w tym zakresie dawniej, jak i stosunki z politykami koalicji, którzy zasiadali w Radzie Najwyższej i w komisjach do spraw, Komisji do Spraw Polski. Praca ta nie pozostawiła śladów w dokumentach i archiwach. Mogli o niej tylko świadczyć ci, co mają z nią bliski kontakt i co na nią z bliska patrzyli. Do ich liczby należałem z racji swego stanowiska w delegacji i muszę powiedzieć, że już wówczas budziły we mnie podziw swą pracowitością, umiejętnością i stanowczością. Tak tedy, jeśli zabiegom i odpowiedniej polityce ze strony polskiej zawdzięczamy przyłączenie do państwa polskiego ziem dawnego zaboru pruskiego, to wymienić należy na pierwszym miejscu Dmowskiego, któremu jako doskonały znawca tamtejszych stosunków sekundował wytrwale i rozumnie Marian Seyda. Oceniając zasługi Dmowskiego, autorzy kilku opracowań zwrócili uwagę, iż duży wpływ na powodzenie podejmowanych przez niego działań, w tym przekonanie większości delegatów do tego, że Polska zasługuje na część terytorium przedwojennych Niemiec, miało poparcie Francji, która w Polsce widziała przyszłego sojusznika w Europie Środkowej i Wschodniej. Opisując działalność Dmowskiego, tylko jeden z autorów zwrócił uwagę, iż jego poglądy budziły obawy tej części zagranicznych polityków, którzy postrzeganie spraw polskich w dużej mierze uwarunkowywali stanowiskiem wpływowych kół syjonistycznych.
Podsumowując powyższy fragment, z zadowoleniem należy stwierdzić, iż podręczniki, współczesne podręczniki do historii wydawane w Polsce i podręczniki, z których korzysta młodzież polska, prezentują bogaty obraz zasług Romana Dmowskiego oddanych Polsce na forum paryskiej konferencji pokojowej. Jest to tym bardziej istotne, że blisko siedemdziesiąt lat nie było to dane Dmowskiemu i pomijając nawet podręczniki, które ukazywały się w P R L u, w których też obraz Dmowskiego ewoluował, a możemy znaleźć w podręcznikach z lat trzydziestych stwierdzenia mówiące o tym, iż traktat wersalski podpisał Ignacy Jan Paderewski i jeszcze jeden z Polaków. I w taki sposób można było pomniejszyć rolę Dmowskiego jako współtwórcy tego, co Polska osiągnęła w Wersalu. W większości analizowanych opracowań brak niestety informacji o okolicznościach powołania polskiej delegacji w całości. Chlubny wyjątek w tej kwestii stanowi opracowanie Anny Radziwiłł i Wojciecha Roszkowskiego, w którym zamieszczono informację o tym, iż tymczasowy naczelnik państwa polskiego Józef Piłsudski sprawę negocjacji o granice pozostawił w kompetencji Dmowskiego. Na potwierdzenie takiego stanu rzeczy autorzy przywołali fragment listu Piłsudskiego do Dmowskiego. W dokumencie czytamy: Drogi panie Romanie, wysyłając do Paryża delegację, która ma się porozumieć z Komitetem Paryskim w sprawie wspólnego działania aliantów, proszę pana, aby zechciał pan wszystko uczynić dla ułatwienia rokowań. Tylko jedno wspólne przedstawicielstwo może sprawić, że nasze żądania zostaną wysłuchane. Opierając się na naszej starej znajomości, mam nadzieję, że w tym wypadku i w chwili tak poważnej, co najmniej kilku ludzi, jeśli nie cała Polska, potrafi się wznieść ponad interesy partii, klik i grup. Chciałbym bardzo widzieć pana między tymi ludźmi. Proszę przyjąć zapewnienia mojego wysokiego szacunku. Wiadomości dotyczące sprawy polskiej na forum paryskiej konferencji w jednym z analizowanych podręczników rozpoczynają się od przywołania posiedzenia Rady Najwyższej, którą mieliśmy we fragmencie okazję zobaczyć na początku naszej konferencji, która odbyła się dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, kiedy to Dmowski wygłosił kilkugodzinne przemówienie w języku francuskim, symultanicznie tłumaczone na angielski. W tym podręczniku ani w żadnym innym nie znalazłem informacji o tym, że było to wystąpienie tłumaczone też na język włoski. I przyznam szczerze, że w literaturze przedmiotu też no, nie spotkałem się, powiem szczerze, z czymś takim. Język francuski i język angielski. Na angielski tłumaczył po tym, kiedy najpierw przedstawił to w języku e, francuskim. W ocenie Grażyny Szelągowskiej nie pozostało to bez wpływu na projekt przyszłej granicy polsko-niemieckiej, którą polska delegacja przygotowała zgodnie z inkorporacyjnym programem K N P. Ci spośród autorów, którzy nie wspomnieli o tym wydarzeniu, szczegółowo scharakteryzowali polskie postulaty, czym de facto przedstawili program Dmowskiego.
Analizując przebieg polskich starań o korzystny przebieg przyszłych granic Rzeczypospolitej, autorzy kilku opracowań sporo miejsca poświęcili pracom specjalnie powołanej w tym celu komisji. Na jej czele stanął francuski, były francuski ambasador w Berlinie Jules Cambon. Na jej efekty, czyli na pracę efekty tej komisji, strona polska nie musiała zbyt długo czekać, zdaniem autora jednego z opracowań, gdyż już dziewiętnastego marca przedstawiła ona propozycję przebiegu granicy polsko-niemieckiej. W ocenie autora przygotowanego, podręcznika przygotowanego przez wydawnictwo naukowe Scholar należy uznać je za jednoznacznie korzystne dla Polski. Decydował o tym fakt przyznania Polsce całego Górnego Śląska,